Ostatni ferratowy odcinek tutaj. E, bo było tak, e, że było najpierw to podejście z ulicy, później była ta pionowa e, zupełnie ferrata i teraz e, po tej pionowej e, zupełnie ferracie było, e, było e, te takie płaskie i takie przejście bez e, i przejście bez bezferratowe, czyli tylko takie po prostu przejście. A teraz jest właśnie ta druga część ferratowa. I ta druga część ferratowa to jest już ostatnia do pokonania tego masywu i do dojścia do dojścia do tej doliny, do której, którą będziemy schodzić. Także to jest część ferratowa, druga na tej ferracie. Tutaj już są widoki bardzo ładne, naprawdę. Także warto tutaj przystanąć i popatrzeć, bo jest na co. I tu już jest, tu wszędzie jest wysoko, ale tu jest już naprawdę wysoko. Także póki co mamy wszystkie kawałki, bo mamy mm, dojście do tej pionowej ściany, kawałek tej pionowej ściany, ten płaskowyż i po płaskowyżu mamy znowuż e, tą drugą część e, ferratową. I tu jak zawsze wydaje się blisko, ale to wydaje się mało, ale to nie jest mało. E, kolejna część ferratowa, bo tu muszę dojść. O, tu już się zaczyna lina. I tutaj e, albo jeszcze wejdę z dwa kroki i pokażę, jak to będzie tutaj do góry sobie szło.
O, gdzieś tutaj sobie na jakimś płaskim kawałeczku przystanę. O, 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 może być i tutaj. I tu. Tu gdzie jest Irek? Do góry. Tam, tam, tam. I tam widziałem, tam widziałem ostatecznie ludzi. I tam jest koniec. Może nawet uda się dostrzec liny. O, tam nawet dalej uda się dostrzec Krzysztofa. I to jest ostatnia ferratowa, ostatnia ferratowa część. Potem jeszcze dogramy coś z tego, co jest na samej górze. Dogramy dolinkę i będziemy mieli piękny komplet całej e, ferraty. Teraz trzeba się wspinać, żeby ten kawałek tutaj przejść. Jesteśmy cały czas na tej drugiej części ferratowej. E, mamy chwileczkę przerwy, dlatego tą chwileczkę przerwy postanowiłem wykorzystać, żeby pokazać, e, jaki tu jest widok. I teraz tak, co tu widać? Proszę. Tam jest e, o, tam jest taki, taka skała stojąca samotnie, pionowo. Tam też jest taki, tu taki wystający cypek. Tu też jest takie wystające. A tam jest y, figura Matki Boskiej, tam w tej niszy. Patrząc trochę dalej, to też tam są jakieś takie, e, stoją takie kloce gigantyczne. Tutaj też.
O, jak to wygląda. Też takie rzeczy tutaj są. No i po horyzont góry, w którą stronę by nie spojrzeć, czy w lewo, czy w prawo, to góry, góry i góry, ale tutaj akurat ten moment, tutaj z, z tym stojącym tutaj kikutem, to jest, to jest i w ogóle z tym całym masywem, to jest w ogóle niesamowite. Widok po prostu niecodzienny. No to same niecodzienne widoki, ale to powiedzmy w skali tego, co tu się widzi, no to to, to, to tutaj to jest super. Także po tych e, widoczkach, bo jest naprawdę na co patrzeć, tu jest, to, to są y, niezwykłe widoki. Trzeba ruszać dalej do góry, tam, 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 tam. Ale to już e, następne wejście zrobimy sobie już z, y, z góry, jak już będziemy na mm, samej górze. I oto jesteśmy na samej górze. Sama góra, końcóweczka wygląda tak. I zaraz się przekonamy, co jest za tą granią. Co tam zastaniemy. Ja jeszcze tam nie byłem. Także, znaczy byłem, ale dwa lata temu. Ale oczywiście nie pamiętam, dlatego zaraz się razem przekonamy, co tam będzie. Jeszcze parę kroków. Uuu. A. Ojejku. No nie można powiedzieć. Wrażenie, aż nie wiadomo co powiedzieć, dosłownie. To jest widok w ogóle niesamowity widok. To jest ta część. Na żywo to wygląda jak jakieś morze albo coś takiego. Tutaj to szare. Albo jak jakieś wydmy. W każdym razie to bardzo dziwnie tutaj to wygląda. A Tutaj te pionowe skały. No, nieźle. A przyszedłem stąd. O tam. Tam Krzychu i Irek idzie. I tutaj jest jeszcze e, taki koniec, można powiedzieć. I ten koniec, no dobra, nie wygląda zbyt spektakularnie, bo nie ma tutaj jakiegoś urwiska, tylko tutaj są, dalej są skały. Ale no tamten widok, e, tamten nieziemski. Po prostu szok. Aż muszę jeszcze przez chwileczkę to pokazać.
Wow.
O, proszę bardzo, reakcja na ten widok.
Wow.
<laughs>
Nie, ale czad.
A co powiesz, e, co powiesz o tamtym?
To jest już nawet nie księżyc, tylko Mars.
No, dziwne, no nie, mi się też to nie kojarzy, nie, nie kojarzy mi się to z górami, tylko z czymś jakimś, nie wiem.
Nie. To jest kosmos. Tam to jest obca planeta jakaś.
No, obca planeta, nie wiem, jakieś wydmy morza albo coś takiego.
Tak.
Ale to w ogóle, no, także była reakcja nawet na żywo. Jak to wygląda? Dobrze, teraz już spotkamy się w Dolince. Powinienem powiedzieć, że jesteśmy w Dolince, ale nie, nie jesteśmy w Dolince. Jeszcze do Dolinki nie dotarliśmy. Na razie przemierzamy tą pustynię, którą pokazywałem tam z góry. Ta pustynia po prostu to są piargi. W większości ona jest równa. Tam lekkie do góry, lekkie na dół. I przemierzamy ją. Z bieżącej sytuacji to wygląda to tak. Dosłownie jakby jakaś powtórka sprzed dwóch lat. Ale nie wiem, dlaczego tak jest. Czy to po prostu wynika z jakiegoś błędu nawigacji, czy złego zrozumienia tego. W każdym razie na tą chwilę okazuje się, że jest godzina piętnasta, a my niby mamy jeszcze sześć i pół godziny. Czyli to jest coś Niemożliwego, bo o dwudziestej już się robi tak szarawo, czyli a według tego, tego sześć i pół godziny, co my mamy, no to to będzie dwudziesta pierwsza trzydzieści. To już w ogóle będą totalne ciemności. A my przecież to skończymy w lesie. No to w lesie to to w ogóle będzie ciemno. A my, licząc rano ten szlak, przyjęliśmy, że bez problemu, bo wyszliśmy dzisiaj trochę wcześniej niż zawsze, że mamy taki zapas, że spokojnie to zrobimy i że nie będzie w ogóle potrzeby używania czołówek i latarek. I zostawiliśmy czołówki i latarki w hotelu, no bo po co kolejne kilogramy przez cały dzień dźwigać. Także taka, taka jest w tej chwili sytuacja. Ja mam nadzieję, że to jest jakiś błąd w nawigacjach. Na razie strategię przyjęliśmy taką. Idziemy pół godziny co najmniej. Za pół godziny sprawdzamy jeszcze raz, ile tego ubyło, tego czasu w tej naszej aplikacji. Jeżeli będzie pół godziny, no to najprawdopodobniej jest to prawda. No i wtedy mamy mały problem. A jeżeli będzie więcej, no to znaczy, że jest ok, tylko że jest jakiś problem e, nawigacyjny. I teraz tak, tam u góry jak weszliśmy, to podeszliśmy jeszcze sobie kawałek, ja już tego nie pokazywałem, na Piz Selva, taka, taki szczyt dwa tysiące dziewięćset czternaście czy coś takiego, dwa tysiące dziewięćset z haczykiem. Mamy jeszcze ambitny plan, bo tu w pobliżu jest Piz Boe i ten Piz Boe, teraz dokładnie nie pamiętam, ale na pewno pamiętam, że ma ponad trzy tysiące metrów, więc może w końcu po trzech latach przyjeżdżania tutaj, może w końcu wejdę na te trzy tysiące metrów, bo póki co nie miałem okazji. No nie miałem okazji.
I jest to jakiś tam niedosyt, że tych trzech tysięcy nie pokonałem. Co prawda to Piz Boe jak weźmiemy, to fajnie. Jak nie weźmiemy, no to jeszcze nic straconego, bo jeszcze sześć dni przed nami. Co prawda jeden deszcz ma nam wypaść na burzę i deszcz, tak mówi prognoza, ale po tym wtorku deszczowym, bo dzisiaj jest niedziela, po tym wtorku deszczowym atakujemy marmoladę, czyli na marmoladzie jest grubo ponad trzy, także spokojnie powinno w tym wyjeździe trzy tysiące pęknąć. A tu już widzę to Piz Boe. Tam jest krzyż. Tam jest krzyż. O, widać to Piz Boe. Tak muszę z marszu, bo teraz e, skończyły się przystaneczki na filmowanie, tylko musimy trochę tego tempa mm, nadrobić. A zatem po raz kolejny, następny raz, już jak we, nawet jak wejdziemy na to Piz Boe, nie będę tego pokazywał. Zatem kolejny raz do zobaczenia w dolince. Już ma być dolinka, ale jeszcze nie ma dolinki, jeszcze, jeszcze, bo tutaj cały czas idziemy przez tą pustynię. Ale co ciekawe, to nie jest ten widok do tyłu, tylko widok do przodu. Bo z przodu to wygląda tak. To jest po prostu to, co tu jest, to jest szał, jak jakiś wielki kanion. Także jeszcze raz się włączyłem przed dolinką celem właśnie pokazania tego tutaj kanionu. Idąc tutaj ee, o dobra, idąc tutaj e, trochę były problemy nawigacyjne, ale widzę co innego. Ferratkę, że tu jest, a nie, to tylko chyba takie e, takie zejście na, na chwilę. To takie coś to zrobimy bez, bez niczego. E, zdjąłem buty i teraz e, pierwsza reakcja na e, wejście do tego lodu. Ojejusiu! My godness! Ale, dobra, idę tutaj, bo tam był, tam były za duże spady, a to wszystko jest w wodzie śliskie.
O, my goodness. Już po prostu yy, ach, nie czuję moich stóp. A, musiałem wyjść, uciekać, bo po prostu było to nie do zniesienia. Taka zimność. Nie wchodzisz, Krzychu?
Nie zachęciłeś.
Za zimna?
Chyba tak.
A ja sobie jeszcze raz wejdę. Już troszeczkę e, okrzepłem. Ale to po prostu ta zimność to jest no nie do zniesienia. Idę teraz tu w stronę tego wodospadu. Spróbuję, bo tu jest chyba głębiej. Ech. Ojej, jusiu! A! Nie, to jest... A! Nie do wytrzymania, czy moje nogi już po prostu odpadają. Uff. Dobrze, to z wchodzenia do wody to by było dosłownie tyle. Może jeszcze raz na chwilę wejdę i koniec. Zostało nam... A, później powiem, bo tutaj szumi. W dolinie. Proszę, tak to wygląda. Szumi strumień. I teraz podejdziemy sobie do tego strumienia i zobaczymy, jak wygląda woda w tym strumieniu. I tak trzeba przez ten strumień przejść, bo tak prowadzi szlak. Tego idziemy. Ta woda sobie tam z góry gdzieś przylatuje. A tu sobie pójdziemy. I tak wygląda ta woda. Proszę. Ta woda jest, ta woda jest y, czystsza niż w basenie. Po prostu. Także naprawdę, a zaraz jak tutaj chłopaki nie będą y, chcieli gonić, to ja zaraz zdejmuję obuwie i wskakuję. Najprawdopodobniej wskoczę sobie o tam do tamtej niecki. Tam wydaje się, że tam jest głęboko, więc powinno być przyjemnie. Oczywiście ta woda, e, wiadomo, jest e, mega lodowata. Także to tam chwilę tylko nogi i go away.
Także w końcu e, jesteśmy w tej dolinie. Zbliżamy się już e, mocno do końca. Dlatego e, cały czas idziemy tą dolinką. Akurat tutaj musimy e, takie małe podejście zrobić i już wtedy zejdziemy niemalże prosto na samochód. Zajmie nam to e, o dziewiątej, a będziemy o dziewiętnastej, czyli prawie dziesięć godzin. E, cała ta wycieczka. No i tak. E, dobre cztery godziny byliśmy na, wiadomo, że tam są pewne podejścia, tak jak po tym e, krajobrazie księżycowym, ale z dobre cztery godziny byliśmy na samych ferratach, czyli rzeczywiście wspinaliśmy się. E, resztę tego czasu to jest to schodzenie. No niestety, tam nie ma innej drogi, czyli e, mówiąc inaczej, ferratka jest fantastyczna, bardzo fajna, naprawdę, e, i wymagająca, i stroma, i widoki zapierające dech w piersiach, ale e, nie ma innego zejścia. Trzeba e, zejść całość z buciorka i nie zajmuje to dwóch godzin, tylko tak jak tutaj w naszym przypadku to z sześć. No i e, widoki też są częściowo spoko, jednak to zejście jest długie, ale jakby mnie ktoś zapytał, czy e, ze względu na długość tego zejścia, czy warto iść tą e, ferratą, bym odpowiedział, że warto, bo ta ferrata jest naprawdę spoko. Dlatego, e, pomimo to, że tak długo się schodzi, e, to i tak e, warto tą ferratką e, iść. Póki co po tych godzinach, mówię, no pół godziny do samochodu nam zabrakło. Wszyscy pięknie przeszli, nic się nikomu nie wydarzyło, nawet najdrobniejszych kontuzji. Także oby tak było do końca naszego wyjazdu na wszystkich ferratach, jakie zamierzamy zdobywać. I to tyle z ferraty Possnecker.